Cześć, tu trenerka Paulina. Dzisiaj jest ze mną Wojtek i Dawid pokażą Wam pięć prostych ćwiczeń. Najpierw je wymienimy, a potem pokażemy Wam wszystkie po kolei już podczas ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie to pies z głową w górze i w dole. Drugie ćwiczenie jest w podporze, przechodzenie łapkami w prawo i w lewo. Trzecie ćwiczenie podpór, odwodzenie ramion do boków. Czwarte ćwiczenie to przejście ze stania do podporu. I piąte ćwiczenie, pamiętamy? Taki z dużą ilością łapek, pająk, dokładnie tak. Piąte ćwiczenie to pająk. Czy jesteście gotowi? Tak? Mam nadzieję, że Ty też jesteś gotowy, gotowa. Zaczynamy. Uwaga. Pierwsze ćwiczenie pamiętamy? Tak? To jakie było? Pies. Przechodzimy do podporu. Uwaga. trzy, dwa, jeden, go. Głowa w dół i w górę. W dół i w górę. W dół i w górę. Jeszcze pięć, trzy i stop. Świetnie. Zostajemy w podporze. Jeśli dasz radę, bądź na wyprostowanych nogach. Jeżeli nie, możesz być na kolanach. Na wyprostowanych nogach przechodzimy w prawo, środek, w lewo. Na kolanach wykonujesz to w ten sam sposób, z tym, że zostawiasz kolana na macie. Uwaga, gotowi? trzy, dwa, jeden. My na prostych. W prawo, środek, lewo. Świetnie. Super, panowie. Zostajemy do końca na prostych. Damy radę. Jeszcze dziesięć sekund. Świetnie. pięć, cztery. <laughs> Uciekaj, uciekaj. trzy, <laughs> dwa. Wojtek, uśmiech. Przerwa. Ok, nadal zostajemy w podporze. Teraz możesz robić to ćwiczenie z ugiętymi kolanami albo wyprostować nogi jak przy poprzednim, z tym, że panowie, ja idę trochę do tyłu, a wy do przodu, żebyście byli na pierwszym planie. O, stop. Ok, i jedziemy. Raz, dwa, trzy. Jak wam ciężko, uginamy kolana. Ok, przerwa. Zostało nam ile ćwiczeń? Mamy trzy, to zostały? Świetnie. Przechodzimy na łapkach ze stania do podporu i wracamy. Staramy się zachować kolana proste, ok? trzy, dwa, jeden, hop. I góra. Do pełnego wyprostu ściągnij łopatki.
Jeszcze dziesięć sekund tuptamy do przodu łapkami. Świetnie. I przerwa. Ostatnie ćwiczenie to pa, pająk. Bokiem do kamery, panowie. I staramy się zachować pupę cały czas nad ziemią. Jeszcze dziesięć sekund odpoczynku. Dawid, przysuniesz się do mnie troszkę? Super, wystarczy. trzy, dwa, jeden i prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Świetnie. Jeszcze osiem. Dobrze, trzymaj pupę w górze. Zostań z nami. I już. Koniec. Piona. Piona. Co? Robimy z szarych łapek jakie? Niebieskie i zapraszamy do kolejnego filmu.